Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani przyjaciele oblubieńca. Eucharystia to szczyt i źródło, to nasz podręcznik tegoroczny. I tak jak obiecywałem, przygotowuję dla Was konferencję podsumowującą tydzień siódmy, przygotowanie darów. Przygotowałem tutaj mszał rzymski dla diecezji polskich, z którego korzystamy. I tutaj mamy, rozpoczynamy liturgię eucharystyczną, przygotowanie darów. Ten tydzień miał na celu mm, przypomnieć nam znaczenie obrzędu przygotowania darów w liturgii eucharystycznej, czyli to, że Jezus do nas przychodzi za pomocą darów, które trzeba przygotować. One by mogły teoretycznie być już gotowe na ołtarzu, ale ten obrzęd, moment przygotowania darów ma swoje wielkie znaczenie duchowe i o tym był ten tydzień. O tym też chcę w tej konferencji trochę powiedzieć. Słowo Eucharystia używamy często zamiennie ze słowem msza, choć to trochę nieprecyzyjne, bo Eucharystia to cała obecność Chrystusa w sposób rzeczywisty pod postaciami eucharystycznymi, a słowo msza w kontekście religijnym pochodzi od łacińskiego missa, co oznacza posłany lub rozesłanie. Czyli dosłownie można by było powiedzieć, że idąc na mszę przychodzilibyśmy na to błogosławieństwo i rozesłanie, które jest na końcu. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. No ale to nie tylko po to przychodzimy na Eucharystię. To słowo msza jest tak pospolicie, potocznie używane, ale najdoskonalsze określenie to jest Eucharystia. To słowo, które wywodzi się z języka greckiego, od słowa Eucharystia, to oznacza dziękczynienie, wdzięczność. To piękne i wzniosłe, by dziękować Jezusowi za zbawienie, ale centrum liturgii eucharystycznej stanowi ofiarę Chrystusa, czyli to jest wdzięczność, ale i ofiara. W centrum jest ofiara. Więc o co chodzi tu z wdzięcznością? To już jest takie głęboko teologiczne, mistyczne wręcz. Takie nowe światło na Jezusa w Eucharystii rzucił mi ostatnio ojciec Krzysztof Pałys, który powiedział, że jak idziesz na adorację, to pozwalasz Jezusowi się tobą nacieszyć. I to było dla mnie bardzo odkrywcze. Zwykle szedłem na adorację, by cieszyć siebie, nacieszyć się, umocnić siebie Jezusem, a Jezusowi oddać chwałę. Tylko właściwie, no, co to znaczy oddać chwałę? I ojciec Pałys mówi, że Jezus chce się mną nacieszyć. Pozwól Jezusowi się tobą nacieszyć. No i tu powiem wam, że to uważam za wręcz mistyczne, że Eucharystia to wdzięczność moja Jezusowi za to, że nas zbawił i wdzięczność Jezusa nam za to, że daliśmy się zbawić, że przyszliśmy do Niego. Jezus mnie kocha i cieszy się, że przychodzę uczestniczyć w Jego ofierze za nas. To jest zupełnie no, nieziemski wymiar miłości i tę prawdę odkrywamy za pomocą naszego podręcznika. Jeśli ktoś rzetelnie dzień po dniu rozważa, to jestem przekonany, że nasze przeżywanie Eucharystii bardzo e, znacząco się pogłębia dzięki temu podręcznikowi. Omówiliśmy już obrzędy wstępne, zakończyliśmy liturgię słowa, a teraz wchodzimy w rozdział liturgii eucharystycznej, która obejmuje przygotowanie darów, tydzień siódmy, czyli tę konferencję, którą teraz wygłoszę, oraz modlitwę eucharystyczną, która stanowi tam taki materiał na dwa tygodnie, ósmy i dziewiąty. Przygotowanie darów rozpoczyna się procesją z darami, zaraz po modlitwie wiernych. Modlitwa wiernych to jest ostatni etap liturgii słowa. Zwykle przygotowaniu darów towarzyszy śpiew na składanie darów. O znaczeniu procesji w liturgii mówiłem w konferencji podsumowującej tydzień trzeci. I tam czytaliśmy, że poprzez procesję wyraża, wyraźnie zaznaczamy przejście z codzienności do świętej przestrzeni Bożego działania, czyli przechodzimy do ołtarza eucharystycznego. Czasem procesja z darami jest ograniczona jedynie do wniesienia kielicha z pateną i ampułek. No tak chyba jest na większości mszy, chociaż dzięki, dzięki Bogu mamy wielu ministrantów, którzy aż się rwą, żeby robić procesję, wejście uroczyste i, i teraz w niedzielę często mamy procesję z darami, bo to jest bardzo ważny moment, który bardzo łatwo przegapić. Powinniśmy w niego świadomie się angażować. No ale jest to tak, że tak w cudzysłowie powiem, jeden z najbardziej zdradliwych momentów w liturgii, bo dotąd był pewien wysiłek słuchania Słowa Bożego, uczestnictwo w modlitwie wiernych, zbieranie tych intencji.
w postawie stojącej, a na przygotowanie darów siadamy, śpiewamy, jest chwila rozprężenia i to jest bardzo ważny moment, w którym śpiewanie to nie jest jakieś granie na czekanie, tylko to jest modlitwa. To jedna z takich pieśni na składanie darów, moja ulubiona, to jest Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie. I to jest modlitwa i warto wtedy patrzeć na ołtarz, na każdy ruch i gest celebransa. Nawet my kapłani, kiedy celebrujemy, koncelebrujemy mszę, czyli główny celebrans przygotowuje dary, a koncelebransi jesteśmy obok, musimy dość mocno się wytężyć, żeby nie przegapić tego momentu. I tutaj pomaga mi modlitwa ministrantów, którzy oni, którą oni odmawiają przed mszą. Proszę Cię, Panie Jezu, o łaskę skupienia, aby myśli moje były przy Tobie, aby oczy moje były zwrócone na ołtarz, a serce moje oddane tylko Tobie. I to patrzenie na ołtarz, oczy zwrócone na ołtarz i serce oddawane Jezusowi, no to często mi pomaga. Nasze treści podręcznikowe pouczają nas o włączeniu się w to przygotowanie darów. Czytamy: w doskonałą ofiarę Chrystusa człowiek może się włączyć na dwa sposoby. Duchowo, składając wewnętrzną ofiarę z siebie, i materialnie, przygotowując chleb i wino oraz składając ofiarę finansową. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa przynoszono materialne owoce własnej pracy, które wykorzystywane były podczas liturgii, a także przeznaczone na utrzymanie świątyni i jako pomoc dla biednych. Ponieważ sami nie wypiekamy już chlebów spożywanych na Eucharystii, w naszym imieniu chleb i wino do ołtarza przynoszą ministranci lub reprezentanci wspólnoty. My zaś składamy w darze pieniądze, przyczyniając się do kupna tych darów, aby podkreślić nasz wspólny wkład w ich przygotowanie. Hojność w tym względzie jest wyrazem zrozumienia istoty liturgii Eucharystii. Nic nie możemy dodać do doskonałości ofiary Jezusa, ale żeby móc ją uobecnić, zjednoczyć się z nią i doświadczyć jej skutków, potrzebny jest nasz minimalny wkład, zakup chleba i wina oraz utrzymanie świętego miejsca, czyli kościoła, w którym dokonuje się te tajemnice. Dzięki tym ofiarom wyrażamy również naszą troskę o dom Boży, dając Bogu jakby cząstkę siebie. Czytamy w naszych rozważaniach.
Zachęcałem Was przed wakacjami do tego, aby zainteresować się ogólnym wprowadzeniem do mszału rzymskiego. Można go pobrać w P D F-ie bez problemu z internetu. I w nim w punkcie siedemdziesiątym trzecim czytamy: najpierw przygotowuje się ołtarz, czyli stół pański, będący ośrodkiem całej liturgii eucharystycznej. Umieszcza się na nim korporał, puryfikaterz, mszał i kielich. I tutaj mamy przygotowane dary, no niemal dokładnie tak jak na mszę świętą. Tutaj mamy korporał, czyli taki obrus kwadratowy składany na trzy i na trzy. To jest patena, na niej jest hostia, kielich, to jest puszka, czy też cyborium. Raczej mówimy puszka, choć to słowo takie w liturgii może niezbyt eleganckie, no ale takie jest i tak się to nazywa. I w nim są małe hostie, czyli komunikanty. One służą do komunikowania się z Jezusem. Komunia to jedność, zjednoczenie. I to są komunikanty. Ten długi ręczniczek, który wisi zwykle na kielichu, nazywa się puryfikaterz od puryfikacji, czyli czyszczenia naczyń liturgicznych. Oprócz tego są ampułki i ręczniczek do wycierania rąk. To jest palka. Palka zasłania, chroni kielich i krew pańską przed jakimiś muchami latającymi czy kurzem, ewentualnie jakimiś zagrożeniami, tak delikatnie mówiąc. To tak wygląda przygotowany ołtarz. Następnie przynosi się dary na ofiarę. Godne uznania jest, jak czytamy, jeśli wierni przynoszą chleb i wino, które przyjmuje od nich kapłan lub diakon, aby je następnie złożyć na ołtarzu. Chociaż wierni, tak jak dawniej, nie składają już chleba i wina przeznaczonych do liturgii ze swoich własnych darów, obrzęd przyniesienia ich do ołtarza zachowuje swoją wymowę i duchowe znaczenie. I zauważcie, że często ostatnio w liturgiach uroczystych, czy jak jest biskup, czy no po prostu na naszych niedzielnych mszach, szczególnie na dwudziestą, młodzież bardzo o to dba, dzieci na trzynastą przynoszone są patena z hostią i ampułki z winem i z wodą.
Po to, żeby zaznaczyć te przynoszenie darów. W tym samym czasie zbierane są ofiary na tacę. I to jest nie tylko zbieranie pieniędzy, to jest nasz wkład w uczestnictwo w liturgii. Podczas procesji, jeżeli ona jest przez cały Kościół, wszyscy wierni mogą siedzieć. I tak się przyjęło, więc jeżeli macie czasami wątpliwość, widzę, że czasami ktoś jest zdziwiony, ale zwykle na procesji z darami siedzimy, ale wytężamy naszą uwagę w tym momencie, by, by nie przegapić tego ważnego momentu. A w tym czasie, kiedy składane są ofiary te materialne, chleb i wino, składamy na ołtarzu serca. Wszystko, co nas stanowi, nasze troski, nasze intencje, żeby też wyobrazić sobie, że Jezus razem z tym chlebem bierze w swoje ręce nasze troski i je błogosławi i przemienia. Przyjmuje się właśnie w tym momencie, jak mówi ogólne wprowadzenie do mszału, zbierane w kościele pieniądze albo inne dary przeznaczone na potrzeby ubogich lub kościoła. Składa się je w odpowiednim miejscu obok stołu eucharystycznego. Może zauważyliście, czasami oprócz tych darów pieniężnych są też inne dary ofiarowane. Bardzo często zdarza się, że ogłaszamy, że ofiary na tacę przeznaczone są na potrzeby przy naszej parafii, na pracę przy parafii, na ogrzewanie, na wyższe seminarium, na misję, na różne dzieła. Więc te ofiary, ja często o tym mówię, ale może za mało, może za cicho, że tacy, taca nie jest dla księży. To jest nasz wyraz miłości do Jezusa, który jest w Kościele, żeby ten Kościół materialny utrzymać i żeby służyć naszym bliźnim. W ogólnym wprowadzeniu do mszału w punktach siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć czytamy: podczas składania na ołtarzu chleba i wina kapłan odmawia ustalone formuły. Te formuły mamy tutaj w mszale. I kapłan odmawia tę formułę szeptem lub no, w myślach. Bierze patenę. Tutaj widzicie te czerwone teksty, to tak zwane rubryki, czyli teksty, które mówią, co się dzieje, co kapłan wykonuje, a czarne teksty odczytuje, odmawia. I gdy jest śpiew, to wtedy kapłan te modlitwy wypowiada po cichu. Jeśli msza jest recytowana, taka cicha, to wtedy te modlitwy są wypowiadane na głos. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. I jeśli nie ma śpiewu, jak tutaj czytamy, jeżeli nie wykonuje się śpiewu, kapłan może odmówić te słowa głośno. Wtedy wszyscy odpowiadają: błogosławiony jesteś Boże, teraz i na wieki. Następnie wlewa się do kielicha wino. Wina się wlewa więcej, więc najczęściej wszystko, co jest w ampułce. I w momencie dolewania do wina kropli wody, kapłan wypowiada słowa: przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Następnie kapłan bierze to, ten kielich. Ostatnio ktoś mnie pytał o to, dlaczego wycieramy kielich. Tam w środku są, ym, mogą być kropelki rozbryznąć się przy wlewaniu wody. Dlatego wy-, wycieramy puryfikaterzem brzeg kielicha, żeby cała woda z winem była wymieszana na ten moment modlitwy. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. I następnie e, może kapłan te dary okadzić. Też ministranci nasi bardzo lubią mszę z asystą i tutaj jest ten moment okadzenia darów. Następnie krzyża, ołtarza, aby wyrazić, że ofiara i modlitwa Kościoła wznoszą się przed oblicze Boga jak ten dym z kadzidła. Na koniec okadzany jest także kapłan, aby podkreślić, uczcić jego świętą posługę i ludzie, czyli też ministranci wychodzą i okadzają lud z racji godności ludu Bożego wynikającego z Chrztu Świętego, bo wszyscy mamy udział w kapłaństwie. Kapłan staje z boku ołtarza i umywa ręce, wyrażając przy tym pragnienie duchowego oczyszczenia. Najpierw, jak tutaj możemy przeczytać, kapłan pochylony mówi cicho, taką piękną, krótką modlitwę.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i z sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. I po tych słowach kapłan odwraca się do służby liturgicznej i obmywa ręce, wypowiadając słowa: obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Wyciera ręce, odwraca się do ludzi i rozkładając ręce, czyli stając przed środkiem ołtarza, kapłan zwrócony do ludu, rozkładając i składając ręce, mówi: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Czyli w ten sposób zwracamy się z taką zachętą do tego, do ludu Bożego, aby, aby te, uświadomić sobie, że ta ofiara jest ofiarą kapłana i całego ludu Bożego. Warto, żebyśmy myśleli o tym, co się dzieje w liturgii naszymi oczami, śledzili to, żebyśmy sobie przypominali, że w centrum liturgii eucharystycznej jest ofiara Chrystusa, który oddał się dla naszego zbawienia, że możemy w tej liturgii połączyć wszystkie nasze trudy, radości, cierpienia, nasze intencje, duchowe ofiary, posty, oddać Jezusowi, złożyć w darze siebie samego. I żebyśmy też byli w tym hojni i, i wyrażali naszą, naszą ufność Jezusowi, że Jezus w tej ofierze wie, co robi, kiedy się za nas oddaje Bogu. W Słowie Bożym czytamy w pierwszym liście świętego Jana: Dzieci moje, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. I nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Tu czytamy wyraźnie, mamy o tym, co to znaczy. W liście do Koryntian w szóstym rozdziale święty Paweł pisze: czyż nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, że już nie należycie do samych siebie? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. A święty Piotr w pierwszym liście, na początku, w pierwszym rozdziale mówi: wiecie bowiem, że zostaliście wykupieni nie czymś przemijającym, srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako baranka niepokalanego. Ten baranek Chrystus, Jego drogocenna krew, ona nas wykupiła, nabyła. Już nie należymy do samych siebie. Nasze ciało jest przez chrzest zanurzone w Chrystusie.
On jest tą ofiarą przebłagalną. Dlatego uświadamiajmy sobie to za każdym razem, kiedy trwa Eucharystia, kiedy jest przygotowanie darów, włączajmy się świadomie w to przygotowanie, żeby też to znaczenie, ten moment tak ulotny, krótki, wydawałoby się praktyczny, taki fizyczny, a, ale też i bardzo mocno duchowy, nam nie umknął, abyśmy coraz głębiej uczestniczyli w Eucharystii. Amen.